Cześć kochanie. Pewnie zastanawiasz się, po co ja cię teraz posadziłam przed tym telewizorem. Dlaczego siedzisz tutaj i czekasz na coś i nie wiesz, co cię czeka. Otóż, jeśli dobrze pamiętam, jest dzisiaj 8 grudnia. Chyba tak. I są to chyba twoje 23 urodziny, prawda? Chyba dobrze pamiętam. Ale cii, nikt o tym nie wie. Dobrze wiemy, że byłeś dzisiaj calusieńki dzień na uczelni, jesteś zmęczony i nie mieliśmy dzisiaj czasu, aby organizować jakąś wielką imprezę z balonami i po prostu z milionem ludzi i głośną muzyką. Lecz najgorsze jest to, że nie mieliśmy okazji ani możliwości, aby sprowadzić w jedno miejsce wszystkich ludzi, którzy bardzo wiele dla ciebie znaczą i bardzo ich kochasz. Kochanie, niedługo miną 2 lata, odkąd cię poznałam. Poznałam twoją niesamowitą duszę, twoje wielkie, ciepłe serce i to, z jakim niesamowitym podejściem traktujesz cały świat i wszystkich dookoła ciebie. Dlatego dzisiaj chciałabym ci w taki niekonwencjonalny sposób pokazać, ile ludzi dookoła ciebie bardzo cię kocha i jak wiele zmieniłeś w ich życiu. Czasami widzę, jakie masz wątpliwości i tracisz wiarę w siebie i czujesz się samotny. Jednak chciałabym ci pokazać, jak dużą zmianę wprowadzasz na co dzień. To, jak traktujesz innych i to, ile miłości oddajesz od siebie, trafia do innych. Przede wszystkim, kochanie, dzisiejszą wiadomością dla ciebie jest to, że nigdy nie jesteś sam. Zawsze masz wokół siebie ludzi, którzy cię kochają i będą dla ciebie nawet w tych najgorszych chwilach. Kochanie, zgromadziliśmy się tutaj wszyscy, aby złożyć ci najserdeczniejsze życzenia. Poczekaj, ktoś dzwoni? Halo? Wiktor?
Poczekaj chwilę. Ty masz dzisiaj urodziny!
Tak, to ty masz dzisiaj urodziny.
Więc życzymy ci
Szczęścia
zdrowia
i słodyczy.
Adam z Wiktorem
Tobie życzę.
Przyjacielu, w dniu twoich urodzin życzę ci wielkiej klaty i zajebistej prasy, bo w sumie wszystko już masz. No i nie zmieniaj się, bo kto się będzie o mnie tak troszczył jak ty, słodziaku.
Zwykle łamie nogi lub się zatrzymuje w nerkach. Torem, chcesz mieć w głowie, jak masz pistolet na wodę.
Drogi Michale,
Życzymy Ci dużo zdrowia, szczęścia, pomarańczy, niech Ci Maja nago tańczy.
Powodzenia z magisterką.
Żeby był progres na siłowni, żeby dużo kasy było. No, musimy opić tę okazję. Buziaczki.
Slay bestie!
Hejka Szymczak, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, dużo zdrówka, szczęścia.
Pomyślności, spełnienia marzeń, dużo pieniędzy i żeby wszystko, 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 co sobie marzysz, ci się spełniło.
Cześć Michale, pięknie dziś wyglądasz. Z okazji Twoich urodzin chciałbym Ci życzyć 100 lat, 100 lat, niech żyje nam, niech żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje nam, niech żyje nam.
Hola! To my, te najbardziej pierdolnięte siostrunie, chciałobyśmy życzyć Ci
pozytywnej energii, którą już masz,
wiele radosnych chwil spędzonych w gronie tych najbliższych,
radości, by uśmiech nie znikał z Twojej twarzy,
dużo zdrówka, bo to w sumie w życiu najważniejsze,
szczęścia w miłości.
Trzymamy mocno kciuki, żebyś został tym magistrem.
Milionów kolorowych papierków, które ludzie nazywają pieniędzmi.
I cieszymy się, że Cię poznałyśmy.
Nie zmieniaj się, wszystkiego najlepszego od bliźniaczek.
Myślę, że mnie jeszcze pamiętasz. Twój kumpel barman. Kurwa, chciałbym ci życzyć życzenia. Zacznijmy może od szczęścia, pieniędzy i myślę, że spełnienia. A, no i spokoju przede wszystkim. I nie wiem, czy byś coś chciał jeszcze. Nie, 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 nie chcesz nic więcej. To ci wystarczy. Szczęście, pieniądze i spokój. No i no. Pozdrawiam jeszcze cię. Z takiego ładnego widoku. Trzymaj się, I love you so much.
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Dużo szczęścia, zdrowia, pomyślności, wszystkiego, no, wszystko co ci się...
Sukcesów.
Właśnie, sukcesów. No i niech wszystko ci się spełni, o czym tylko, Michałku, marzysz. A no, wszystkiego najlepszego ci życzę.
Siema Michał, z okazji Twoich urodzin.
Życzymy Ci wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, dużo pieniędzy, dużo szczęścia i miłości z Mają, obrony tego magistra i spełnienia wszystkich marzeń. Slay Bestie! 100 lat!
Siemano Michał, z okazji Twoich urodzin chcielibyśmy Ci życzyć dużo zdrówka, szczęścia, spełnienia marzeń, ukończenia studiów, żeby szło Ci na nich bardzo sprawnie i podróży dalekich, szerokich,
Jak najdalszych.
Jak najdalszych.
Jak najdalszych.
Jak na przykład na Malediwy.
Albo i dalej. <laughs> Wiecie, te marzenia pociągną, dużych przyrostów na siłowni.
Tak, i super pracy takiej dobrze płatnej. Bye!
Pozdrawiamy.
O, wszyscy już skończyli? Dobra, czas na mnie. Słuchaj, misiu, czego ja mogłabym ci życzyć? Przecież wszystko już masz, tak jak powiedział Pacek. Mogłabym ci życzyć wszystkiego, czego życzyli ci inni, bo są to najszczersze życzenia, prosto z serduszka. Ja jednak chciałabym ci przede wszystkim życzyć tego, żeby całą miłość i dobro, które dajesz światu, wracało do ciebie z podwojoną siłą. Zresztą ja wiem, że wróci, ponieważ ten świat nie byłby taki sam bez ciebie. Bardzo cię kocham. Chcę życzyć ci, żebyś zawsze spełniał się w tym, co najbardziej lubisz robić. Chciałabym, żeby zawsze dopisywało ci zdrowie, abyś nigdy nie musiał się o to martwić. I życzę ci, kochanie, przede wszystkim wielkiej, wielkiej miłości i szczęścia i spokoju, abyś zawsze mógł być tym cudownym człowiekiem, jakiego poznałam i jakiego kocham. Buziaki. Wszystkiego najlepszego.
Całe lata świat figle płatał, raz dobrze, dwa razy źle. Kocham twoje abracadabra, jednym słowem poprawiasz mi dzień. Żyję w twoich czasach, poszczęściło mi się i nie chcę stąd zawracać przy tobie, to wiem. Pewnie z 1000 razy zaczynałem ten tekst i wreszcie jest. Tam słońce, gdzie my, jak razi to nic, zamknij oczy na trzy. Łap ciepło, łzy niech lecą, bo nikt mnie nie wzrusza tak jak ty. Tam słońce, gdzie my, jak razi to nic, zamknij oczy na trzy. Łap ciepło, łzy niech lecą, bo nikt mnie nie wzrusza tak jak ty. Tak jak ty. Swoje włosy dokładnie układasz, a Przepadam za tobą i przepadnę zaraz. A czy gdy odwrócisz się do mnie, tym czułym wzrokiem rzucisz i uśmiechem naraz? Miałem tak już nieraz, że przychodził lęk, łapał za ster i blokował mnie. Wiem, co mam doceniać, a czego już nie. Jesteś tu i teraz i ja jestem tu też. Tam słońce, gdzie my, jak razie to nic, zamknij oczy na trzy. Łap ciepło, a łzy niech lecą, bo nikt mnie nie wzrusza tak jak ty.